Siema, gramy sobie The Binding of Isaac Repentance, gramy dzisiaj Tainted Blue Baby, po raz trzydziesty nią gram, bo chcę ją w końcu zrobić jakkolwiek, żeby e, cokolwiek uzyskała, ona nic jeszcze nie ma. Te Tainted postacie się okaże, oka, okaże, okazują się e, być trudniejsze niż sądziłem. Myślałem, że... O Jezu. Nie, nie chcę tego. Mogę wysadzić maszynę, e, albo... Czekajcie. Dobra, nie wysadziłem, mam trzy coiny. Dużo lepiej, dużo lepiej. Niestety Libra jest turbo tragicznym przedmiotem, patrząc na to, na jaki mam e, bardzo mały swój speed, to on by zaniżył mi całkowicie statystyki, co nie jest w żaden sposób ciekawe niestety. E, ja bym sobie schował tą w ogóle kupę wybuchającą. Kupa ognista, kupa wybuchająca to są rzeczy, które są bardzo przydatne. Patrząc na to, że nie mam bomb. O, Lakap się trafił. Ja w ogóle dzisiaj sobie jeszcze grałem um, e, zwykłą... E, czekajcie, jak ona się nazywa? Ej, zapominam nazwy postaci, wybaczcie mi, czasem się zdarza. Ale grałem Lilith, tak, zwykłą Lilith, nie Tainted, tylko zwykłą, która jest, pff, nie wiem, ta co, co się dzisiaj działo u mnie, to jest kosmos, po prostu nie sądziłem, że aż tak potężna Lilith będzie. Zdobyłem na niej cztery i pół volta i no, kosmos, po prostu to coś tam działo. Poszedłem, ogólnie to chyba z tego, co mi się kojarzy, nie, ja wygrałem, wygrałem na spokojnie, chciałem powiedzieć, że przegrałem, ale tak nie było. Poszedłem nią na Mega Szatana i ją porobiłem, niestety The Legion mi się nie trafiło. I zrobiłem większość rzeczy, która była mi potrzebna. E, ja bym chciał cyk. Dobra, śmierdziuchem też cię rzucę e, i palakiem później, może idealnie. H P up, fajnie, bo jeden straciłem już życie i idziemy dalej. Ja bym chciał nim na spokojnie, jakbym do boss rusha doszedł, e, zależy co będę miał, oczywiście, że będę miał dobre itemy, to będziemy go robić i jeżeli będę miał słabe itemy, to mm, raczej się nim wstrzymam na tym boss rushu. Po prostu wezmę przedmiot i sobie pójdę. Chociaż no mówię, dzisiaj tą Lilith jak grałem, chociaż boss rusha miałem zrobionego, ale stwierdziłem, mam na tyle dobre przedmioty, bo już wtedy miałem cztery i pół volta. Stwierdziłem, no dobra, idę, no co ja mam zrobić, idę na, te, na tego boss rusha. I się okazało, że e, to był strzał w dziesiątkę totalnie. No taki tam popłoch zrobiłem przy tym cztery i pół volta i później dostałem jeszcze po nim Spoonbender, czyli auto naprowadzające strzały, coś pięknego. Szkoda, że ja nie strzelałem, ale za to zauważyłem, nie wiem czy tak jest na każdej ten, z każdym technologii, ale Tech pięć jest wystrzeliwany z głowy postaci, a nie z, właśnie przy Lilith akurat, a nie z Inkubusa, co jest dosyć dziwne. Dobra, ja wrzucę sobie do środka. Idealnie. E, kilka tutaj e, naszych, jak to się nazywa? Uuu, detaj, fajny przedmiot na bossy. Mm, kilka pieniądzów zdobyłem. Nie mam klucza niestety, tu jeszcze kasę jakąś dostanę. Ogólnie detaj jest też spoko w ogóle na przeciwniku, tylko trzeba umieć trafić, a ja mam z tym, jak widać, problem z trafieniem. Już mam plus cztery damage'a. Więc jest dobrze. I nie wiem, czy nim bym sobie nie poszedł znowu na e, Angel Roomy, to by mogło być ciekawe. Dobra, mamy klucz, mam piętnaście coinów, więc sobie wejdę. Mm, Sharp Plug, Active Items. Nie wiem, co mi przyniesie dalsza gra, ale ciężko nie wziąć baterii. Jeżeli dostanę na przykład takiego Book of Belial, bateria będzie potężna. Jeżeli dostanę e, teleport, no to tak dwa na dziesięć już przedmiot. No to wtedy w teleport nie będę wchodzić po prostu. Na łopatę też za bardzo nie działa. Nie wiem, czy jest jeszcze jakiś mocny przedmiot, który e, mógłbym mieć, ale bateria mi utrudni działanie jego. Życie dostałem. E, witaj, przyjacielu. Oj! Pomyliłem ten. Chodź do mnie. Poszło. Ja go będę starał się kupami zabić. Ten śmieszny mocz jest potężny. Bardzo potężny przedmiot na nim. Przy okazji Tearsy. No i tak jak powiedziałem, idziemy na Angel Roomy. Angel Roomy to będą dużo łatwiejsze. Nie wiem, w ogóle chyba nim jeszcze ani razu nie, nie poszedłem na mm, Devil Deala, więc nie do końca chyba wiem, jakie przedmioty mogę dostać na Devil Dealu. Znaczy za ile one są, bo y, wszyscy wiemy, że zwykły Blue Baby ma... Ja cię kręcę, no co jest z tobą? Nienawidzę tych przeciwników, oni zawsze strzelają we mnie.
E, wszyscy wiemy, że zwykły Blue Baby ma mm, tańsze te przedmioty, a tutaj nie mam pojęcia. Wow, się nie spodziewałem, myślałem, że będzie jeden. The Lovers, tragedia. Co mamy tutaj? Dwie golden skrzynie. Chętnie bym otworzył. O właśnie, ja grałem Lilith i wszedłem sobie do właśnie challenge roomu. I miałem tam dwie złote skrzynie. Miałem jeden klucz. Później dostałem klucz i zapomniałem, że mam iść po to. Hmm, ciekawe, co tam było w drugiej skrzyni. A może poszedłem? Nie, wyda- nie, nie, nie poszedłem, jestem pewny, że nie poszedłem. W ogóle czasami gram... E, zazwyczaj gram właśnie, jak gram na padzie, to przy okazji gram na padzie. Jakoś tak łatwiej, chyba to mówiłem. Nie wiem, nie pamiętam, co mówię najczęściej. E, jak zazwyczaj właśnie gram na padzie, to e, najczęściej ruszam się gałkami. Mm, strzelam też gałkami, chociaż zależy, co robię już. Jeżeli na przykład mam jakieś potężne przedmioty, gdzie trzeba przytrzymać ten przycisk, żeby mi palec nie zszedł, to klikam po prostu guziki. Oj, nie jest dobrze. O, mogę to wybuchnąć jakoś? Okej, poszło. The Chariot. Trochę słaby przedmiot. Tu oczywiście darmowe coiny. Ale że za darmo? Bier. Jeszcze tutaj kolegę wybuchnijmy. Ja bym musiał tego pierdziocha wyrzucić, bo nie miałem jeszcze treasure roomu, ale sobie pójdę na bossa. Będę musiał sobie łyknąć pestycylę. E, łyknę sobie to, e, odpalamy The Chariot. Nie, nie zabiję go, za mało ten bije. Trochę słabo. Dobra, rzućmy. Serio, żyjesz jeszcze? Padł, Cube of Meat, słabo. Znaczy wiedziałem, że będzie Cube of Meat. Uj, Star of Bethlehem. I tutaj tego pana też bym sobie ubił. Więc zróbmy to. Przy okazji, serio, nie dostałem Soul Hearta żadnego. Dobra. O, myślałem, że więcej w niego trafi, to sobie łyknę. I kupami cię porzucam. O! Nigdy nie wiem, jak on strzela. Jeżeli walczę z... Oj, serio, nie trafiłem w niego? Przynajmniej wlazł to. Jak walczę z... O, nie sądziłem. Jak walczę z Gabrielem. Jezu, jak ja walczę, to mózg mi przestaje działać. Jak walczę z Gabrielem, to jest łatwiej. Bo wiem, jak strzela, ale Uriela nigdy nie mam pojęcia. Ostatnio w ogóle ktoś mi powiedział, że e, Uriel, że on myślał, że Uriel się, Uriel się nazywa e, Michał chyba? Bo jest Gabriel i jest Uriel. Tak, wygląda to. Lagi mózgu. Bobby Bombsy. Wow, najbardziej potężny przedmiot. Chociaż na nim, czy to nie będzie po prostu ruszające się bomby zwykłe? Znaczy wiecie, kupa bomby. Hmm. Może tak być. Dobra, Star of Bethlehem jest bardzo potężne, ale dopiero na bossie. I oczywiście musimy dać dojść do bossa mu. Ja tu bym bardzo chętnie um, poszedł razem z tą gwiazdą od razu na bossa. Nie chcę mi się robić całego piętra, a jest szansa na to, że dostanę po prostu... Oj, e, dostanę po prostu... Znowu lagi mózgu. Dobra, nie wiem, co dostanę. Eee, planetarium. Ja ci kręcę. Ja jak o czymś zapomnę, to nie mogę sobie ten, to nie dam sobie spokoju żadnego, póki z tego nie przypomnę. Straszne. Ja ciebie nie lubię. Dobra, zdychajcie. Wszyscy. Jeden zdech. Dobra, drugi też zdech. Jest dobrze. Czy mam tutaj jakiś treasure room? Czy po drodze do bossa znajdę treasure room? Nie. I to będzie pewnie od razu boss. O, jeszcze nie, o dziwo. W ogóle mam chyba naprowadzające strzały dzięki Star of Bethlehem. Nie wiem, jak on do końca działa. Wiem, że daje mi boosty na statystyki, ale jak dokładnie, to nie wiem. O! Się troszeczkę przestraszyłem. Ile mam damage'a? Jak mam ten? piętnaście damage'a, ale to ze Star of Bethlehem mam piętnaście aż. Okej, fajnie, fajnie, fajnie wiedzieć. Dobra, chodź tutaj. O, nie! Cyk.
Leży. I niestety muszę iść. Co to za piętro jest? Loot cavesy. Dwa. To jeszcze na spokojnie, ale chyba najpierw pójdę poszukać treasure roomu. Może mi się bardziej przydać. Bardziej mi się przydać. Fajny. A! Nie miałem jak co zrobić. A nie, nie bij. Dobra. A, żyję. E, ja cię kręcę, że ja nie trafiłem żadnego jego. A, i oberwałem jeszcze. Nie gram w to. Idę grać w Fortnite, a wszyscy grają w Fortnite, to ja też będę grał w Fortnite. Tu będzie sprawa, jestem pewny. E, wszyscy zginą? Tak, na szczęście tak. Te czarne kupy są... Ała, są kozackie, chciałem powiedzieć. O, na trzy strzały jest to dziwo. Myślałem, że szybciej zginie. Nie miałem żadnego trinketa. Jedyny trinket, który mi się wcześniej trafił, to był e, Champion raz dwa, czyli Challenge Up chyba? Jak już się ten przedmiot nazywa, nigdy nie wiem. Ale wiem tylko tyle, że mi się trafił. O, wszedł na niego e, metal. Jak się nazywa ta sztabka? Iron Bar chyba po prostu się nazywa. Możliwe. Nie pamiętam przedmiotów. Oj, ciebie to ubiję od razu. Ciebie nie lubię nawet. Te muchy są fajne, jak wchodzę do pokoju. Niestety nadal nie wiem, gdzie jest treasure room. To jest problematyczne. Patrząc na to, żeby się przydał. No nie, proszę. Dlaczego ja nie mogę normalnie trafić przeciwnika, tylko zawsze strzelam obok i tracę mojego Dead Eye'a, który jest mega potężnym przedmiotem w tym momencie. Patrząc na to, że mam damage zero. Leży. Muchy na strzała padają, tylko trzeba je trafić. O, a wy na trzy strzały padają i straciłem mojego Dead Eye'a. Co to? I found this. Eee, tobie bym dał pieniądze. A tutaj musiałbym się wypstrykać z połowy tych. Eee, ty bardziej mi możesz dać chyba, nie? Soul Hearty. Czy to mi dał? Nic mi nie dał. Dobra, rzucamy ich kupami. Eee... Hyc! Nic mi nie dał nadal. Ale mam dużo coinów. Nie wiem, śmierciocha chyba sobie zatrzymam jednego co najmniej. Tak na wszelki wypadek ten słoik na kupę jest piękny. Mm. I nie mam pojęcia gdzie, może w dół? Bo to jest chyba ten pokój startowy, w którym ja jestem teraz, byłem przed chwilą. Tak mi się wydaje. Au, myślałem, że będę miał dead eye i nie mam. Czemu on tak szybko traci ten? Zazwyczaj jak ktoś oberwie, to jest taki jakby delay, nie wiem, z pół sekundy, sekundę, coś takiego. Wydaje mi się, że on szybciej traci ten delay i może szybciej oberwać. Dobra, nie żyje tych dwóch co najmniej. Duża kupa. Oj, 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 oj. <gasps> O! Ja nie wiedziałem, że to tak działa. W takim razie kupa jest potężna i mogę z nią chodzić przez pokoje. Mogę zasmradzać wszystko. Masz. Jo, ci krę... Nie miałem pojęcia, że to jest taka potęga Gamekid. I tak nie mam przedmiotu aktywnego. <gasps> O, ale ja teraz rozkminiłem strategię. Mogę cały pokój zasmrodzić, później rzucić palakiem i się zabić. <laughs> Albo rzucić palakiem i wybuchnąć bossa. <gasps> Ale potęga. Dobra, to jest jednak faktycznie mm, pomysł na pokonanie wszystkich. Mam czternaście coinów. Eee, szansa na coś ciekawego mam? P H D. Za siedem jeszcze. Tears up. Biorę. Mam trzy. W końcu mam tearsy jakieś normalne, bo wcześniej miałem dwa z hakiem. Dwa z hakiem to nie są tearsy. To jest żart. Mm, gdybym miał wybuchający, to bym rzucił. Hit. Au. Wiedziałem, że oberwę. Łatwy bosik, jak mam starą w Betlejem. Mleko. Kręcę. A, bateria działa ta w ten sposób. Ja myślałem, że to jest ta, która mi pozwala dwa razy użyć. A to chyba dziewięć... Nie.
Nie pamiętam. Jakaś bateria pozwala mi użyć przedmiot dwa razy. To nie była ta na pewno. Serio oberwałem! System. Oj! Zdycham! Co tu się dzieje? Przecież to są łatwi przeciwnicy, a ja zdycham na randomowych przeciwnikach. No fajnie, że się zrespił na mnie, fajnie, tears up. Dobra, ja wiem, dlaczego jestem tragedią tą postacią, bo jestem tragedią. O, sądziłem, że będę miał... Zdycham. Zdechłem! Nie, to nie jest, nie wiem. Wybaczcie mi, mikrofon mi przeszkadza, po prostu jakoś tak. Nie czuję, nie czuję dziś. A, włącz sobie wiatrak, pyk. E, będziecie słyszeć szumy wiatraka. Nie mam to gdzie... U, da, doktów. Okej. Okay. Mam to gdzieś, ja muszę wygrać, więc bierzemy kamienną kupę. Dead Eye już nie mam niestety, Tearsy znowu zero. Niby ta postać jest łatwa, a jest... Nie wiem, ja, ja nie wiem. Potrafię zagrać Lostem całą grę bez straty życia, a nawet raz, kurczę. Bo, bo nie mogę nawet stracić życia. Potrafię zrobić takie potężne rzeczy. A mam problem, żeby pokonać cokolwiek jako Blue Baby. Nie wiem, to jest jak Kain, ale Kainem mi... Dlaczego ty się... Nie? Ja, ja się poddaję. Oj! Nic nie widzieliście. Chciałem kliknąć R, po prostu przytrzymać. Mm, ale zamiast przytrzymać R, to kliknąłem F, a F zmniejsza wam obraz, jakbyście nie wiedzieli. Taki protip, żeby zminimalizować gierkę w szybki, łatwy sposób. Nie trzeba wchodzić w ustawienia, wystarczy kliknąć F. Jak e, fosfor. Fosfor się chyba przez P pisze akurat. To nie było dobre polowanie, ale wiecie, o co mi chodzi. C jak e, czosnek, cebula, wiecie. E, chciałem powiedzieć w ogóle coś odwrotnego, jak z tym fosforem, ale akurat tutaj <laughs> Jukhart. E, e, witajcie w nowym odcinku, nic nie widzieliście. W ogóle zauważyłem, że... O, tu... Nie, nie chciałem tego, chciałem użyć akurat śmierdziucha. Bo oni tak będą szli za mną. Więc... Więc e, wszyscy zginiecie. Idziemy do drugiego pokoju. O! Nie o to mi chodziło. Dobra, nie jest źle, o to mi chodziło właśnie. Tak naprawdę. Ja cię kręcę. Nie dość, że mam tragiczny damage, to jeszcze mam tragiczny damage i tearsy. Przy okazji mi kupę popsuli. Increased fart size. Okej. Przy okazji mam świętą kupę później. A masz. Dobrze. Ognisko! Skończyło się! Ja w ogóle te, nawet te małe, ten, pająki biję dwa razy. One mają jakieś siedem życia maksymalnie. A ja muszę je dwa razy uderzyć. No, mam trzysta pięćdziesiąt, to robi. On w ogóle ma chyba podstawowy damage, tak jak każde. Tak mi się wydaje. Nie jestem pewny, ale jestem, no prawie pewny, <laughs> że on ma podstawowy damage. Święta kupa troszeczkę bezużyteczna. Jakbym sobie rzucił ją. O, świetnie. Wow. Wow! Nie wiedziałem, że to zwiększa też pociski ich. <laughs> Ale, ale dowalają tam. No idźcie, kamienni! Jak ja nienawidzę tych kamiennych. Kamienni są najgorsi. Dwa klucze. I mam śmierdziucha, którego bym sobie chyba użył na bossa dopiero. Dobra, bo ty się rozpadniesz na wersję e, trupa, którą będę musiał ubić. Wow, czy ja straciłem całe serce właśnie, bo to jest champion, więc on na pewno bije całe serce. Czuję się pięknie, nawet nie wiem, gdzie jest treasure room. Dobra, macie, bawcie się. Wybuchłem! Bo to ognisty, <laughs> dlatego wybuchłem. O nie! I głupia ta gra, nie polecam. O, super bateria. Trochę przydatne, że dostaję taką super baterię. Jeszcze mój telefon daje powiadomienia. Gdyby mnie one interesowały, to by było... Skąd ja przyszedłem? Stay. Czyli idziemy na lewo. Dzień dobry. Jaki pokój wielki. Hyc!
Um, cool stuff. Um, miałem dużo przedmiotów po prostu przy sobie. Za dużo miałem przedmiotów i to było spisane na porażkę. E, rzucanie w was kupą nie jest najinteligentniejszym pomysłem. No ale cóż, jak już użyłem. Dead Eye znowu. Ta gra ewidentnie chce, żebym spróbował tym Dead Eye'em coś ugrać. E, nie mówię, że będzie dobrze. Ej, właśnie, a spróbujmy to jakoś tak faktycznie ugrać na spokojnie z tym Dead Eye'em, czyli starać się trafić, a nie przytrzymywać przycisk jak głupi. Przepraszam, odbijam się nawet nie wiem czemu. Zawsze jak nagrywam odcinek, to mi się zaczyna odbijać, jakbym kurczę przez tydzień żarł kebaby. Nie wiem. Nie wiem, na jakiej to zasadzie działa, ale no cóż. Okej, zostałeś ostatni. Mamy ognistą kupę. E, gurglingsy. Hyc! Oj, trochę źle. Oj, dobrze jest. Dobra, na spokojnie. Mniej niż minutę go pokonałem. Dobra, ja jestem, ja jestem mistrzem tej gry. Jestem po prostu takim mistrzem tej gry, że normalnie się chyba zesram. Zaraz, ze szczęścia oczywiście, bo z czegoś innego mógłbym. Hyc! O! O! To było nieprzemyślane i dobre. To mi się podobało. Ogólnie gdybym miał... Czemu ja strzelam podwójnie? Czemu ja? <clears throat> Bo ja mam ten, eyedropsy. Zapomniałem, że eyedropsy mają e, efekt bookworma i ja w ogóle z bookwormem się kombują i potrafię praktycznie co chwilę strzelać double strzałami. A zap... Nie wiem o tym. Dobra, chodź, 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 pyk! Nic mi to nie dało, mam klucz. Ja bym sobie otworzył tę skrzynię, gdyby nie fakt, że miałem bombę akurat przy sobie. Uuu, kotagion. Zabijanie przeciwników w łatwy sposób. Dobra, robimy tak. Rzucamy kupę do środka, e, wrzucamy kamienną, rzucamy ognistą. Oczywiście logiczne jest, że wszystko wybucha. I dwa klucze, opłacało się nawet. Mamy mocne pierdnięcie. O, przepraszam. Hyc! Kotagion nie działa? A nie, on działa dopiero po zabiciu kogoś. Dobra, bo to nie jest ten, ten drugi, który działa e, po wejściu do pokoju. Zapomniałem trochę. Bombę sobie zatrzymam na później. Łatwiej jest użyć jedną bombę niż e, dziesięć kup wyrzucać po kolei, żeby się trafiło to, co chciałbym. Oj, Kotagion właśnie wleciał, ale jakoś tak nie zadziałał w ciekawy sposób. Klucz mamy. Cześć panowie. Witajcie panowie, chyba zginęliście. O, oj, chciałem rzucić go kamienną. Masz. Dwie kamienne. Kamienne mają chyba największy damage ze wszystkich. Tak mi się wydaje tylko. Będę miał wybuchową zaraz, więc jak rzucę, to on wybuchnie. Jeszcze pół pokoju wybuchło. Squeezy, tak jak mówiłem wcześniej, najpotężniejszy z przedmiotów. E, idę dalej. Ja chcę Angel Room. Mi się uda kiedyś dojść dalej niż trzecie piętro. Ja w to wierzę. Tainted Blue Baby nie jest tak trudną postacią, jakby mogło się wydawać. Co to za pokój tragiczny? Ja mam Dead Eye'a. Dead Eye jest potężny. A, ja nie musiałem tu nic rozwalać. Myślałem, że... Hmm, dziwne. Ciekawe, czy jak mi drugi strzał odpadnie, to czy on zalicza się jako e, strzał i mogę stracić Dead Eye'a, czy nie? Tak, mogę! Jeden odpadł i straciłem Dead Eye'a. Ale beznadziejnie. Nie wiem, po którym uderzeniu w random ścianę Dead Eye przestaje działać, ale no cóż. E, po chyba czwartym. Dobra, łatwy przeciwnik, na spokojnie. Ty też jesteś łatwiutki. O, kupa. Powinien częściej rzucać chyba kupami. Wydaje mi się, że to jest sposób na tą postać. Ja po prostu nią źle gram cały czas i na przykład hyc. I tu jest jeszcze potęga. A jeszcze ciebie trzeba ubić. Ała, czemu mnie ugryzłeś? Dead Eye powinien być trochę zmieniony, moim zdaniem, chociaż to by utrudniło grę, ale po każdym oberwaniu też powinien się resetować. To by było dużo ciekawsze. O, pieniądze. Za darmo to biorę.
Kurczę, siedem coinów to jest... Uuu, i Hive Minda mamy. Mamy serce, jakbym potrzebował. Czy jestem w stanie ciebie wybuchnąć bez niszczenia maszyny? Na maszynie mam trochę coinów, ale... Oj, se... Nie chcąc to zrobiłem! Postać mi się poślizgnęła, normalnie. No trudno. A co ja dostałem z tego? Klucz i coś? Ten coś to był co? Bomba? Kupę, kupę specjalną dostałem, tą, tą dużą. To trochę słabo. A nie, po trzecim już uderzeniu w ziemię, czy w ścianę, czy w cokolwiek, tracę mojego dead eye'a. Hmm, ciekawe. Mamy bombę, ja sobie ją wezmę. Tutaj sobie posram troszeczkę bombami. Au. Żeby tylko rzucić bomby, dałem się oberwać. To nie jest dobry sposób. Spider Baby! Teraz tym bardziej chcę tą muchopająka ze sklepu. To by było ciekawe. A ja mam tutaj maszynę z pieniędzmi i oddałbym jej tysiąc życia, gdyby nie fakt, że jestem Blue Baby. Pyk! Serio? Ma szansę mi tyle rzeczy dać i daje mi coś takiego? O! Prawie całe życie. Straciłem. Chodź tu? Jest dobrze. Nie wiem, nie mam pojęcia, co o tym sądzić, prawdę powiedziawszy. Myślę, że możemy lecieć sobie dalej. Treasure miałem do sklepu, kurczę, ja muszę iść do sklepu i wybuchnąć tą maszynę w końcu. Zaraz pójdziemy, tylko pokonam tego gnojka małego. W ogóle te, wydaje mi się, że te siki, one właśnie, on na nie wchodzi i też go biją. Ale tu mam damage potężny. Hit, wybuchaj. Jasne, że tak. Strasznie dużo kup poleciało tutaj. Speed up. Uuu, Trisagion. Potężny przedmiot ogólnie. Ja jestem w stanie go zabić. Byłbym w stanie, tylko nie zdechnąć, teraz pytanie. Pyk. Pyk. Znowu Uriel się trafił w ogóle, dopiero zauważyłem. Okej, nieźle. Ała. <gasps> Trisagion będzie, nie będzie mi się kombował z moim tym. O nie, dopiero się domyśliłem. On mi się nie będzie przecież kombował z moim e, detajem. Teraz ja bym potrzebował tak co najmniej... Czy ja mam jakąś bombę? Nie, nie mam bomby, to trzeba wyrzucać wszystko. E, siki bym zostawił, kurczę, holy kupa. Bo ja muszę znaleźć jeszcze ten secret room jakiś. Wtedy mieć szansę na coś więcej. Dobra, pykamy. To mi da... To chyba zawsze w standardzie daje piętnaście coinów. Tak mi się wydaje. Czy to mi dało czternaście coinów? Czyli boss challenge room. Teraz Dead Eye mnie nie interesuje, skoro mam Trisagion. E, dobra, otwieramy. Nie wiem, czy to się opłacało. Ej! Ja nie mam tearsów praktycznie. Czemu on tak rzadko strzela tym? Mam damage trzysta pięćdziesiąt, a ich bije pół godziny. Damage by się zwiększyć przydało. Mój Dead Eye już nigdy nie zadziała, tylko tyle wiem. O nie! Takie potężne rzeczy miałem i znowu zdechłem. Nie da się po prostu. Dobra, ja się rozsiądę jak panicz, po prostu jak król i idę go pokonać. E, oczywiście bossa, Ball of Tar, tragiczny przedmiot. Chociaż... Okej, no nie jest tragedią jakąś jeszcze, nie? Spowalnia co jakiś czas. A. Fajnie, że on jest spowolniony, ale jego pociski w ogóle. No cóż, nie, naprawdę tragiczna postać to jest. Ja nie wiem, jeżeli ktoś ją lubi, okej, możecie ją lubić. Ja jej po prostu chyba nienawidzę. I to tylko dlatego, że jakby nie patrzeć, ona ma tragiczne tearsy, ona nie strzela w ogóle. I co z tego, że ja mam te kupy, skoro one mi mało dają w życiu? Szczęścia mi nie dadzą. O. Wow, nie, to się nie stało. To się po prostu nie stało. Te siki coś w stanie są zrobić, no ale co, one stoją przez chwilę tylko na ziemi. O, pociski ma też spowolnione. Mam dwa życia i chciałbym pozostać przy tych dwóch życiach.
Dobra. Tears up. I to dosyć duży, zero przecinek siedem aż. Okej, idę dalej. No niestety, ja bym sobie do Curse Roomu wchodził wszystkich, ale na tą postaci to jest zwykły Blue Baby z dodatkowymi umiejętnościami. A co ja robię? Zdycham. Ja jestem w pełni skupiony teraz, auć. Tego się nie spodziewałem. Dobra, was pootruję po prostu, to będzie chyba najlepszy sposób na was. Wejdźmy sobie treasure roomu. Ghost Pepper! Co mi wybuchło? Nie wiem, co się wydarzyło. Dobra, mamy bombę, więc sam sobie chyba ją zatrzymał. Ghost Pepper, najpotężniejszy przedmiot świata. Co jakiś czas strzały z... Z, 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 z ogniem. Damage jeszcze zwiększyć, będzie git. Ale bym na Curse Roomy teraz poszedł, jak nie mam damage'a. Hit! Dobra. Ghost Pepper, trzeba szczęście zwiększyć, żeby one szyb-, częściej wpadały, te, te ogniska. I zwiększyć tearsy, to też będą wpadać częściej. Oj, na nie by się przydało. Leć Ghost Pepper! Co? A nie! Najgorzej. Dobra, ja zdycham na tym podejściu. Nie mogę rzucać... Zwykły pająk mnie zabił! Co jest? A ja nie, nie, nie powinienem dzisiaj grać w, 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 no, dużo. W Isaaca. Najwyżej po prostu zostawię y, ten powitanie i utnę odcinek tak, jak wygram w końcu. Tak, to będzie dobry pomysł. O, fajna kupa. E, co ja dostałem? A, dużo życia dostałem. Może to jest to podejście, w którym powinienem iść na... Na e, Devil Deala. Uuu, ale by, jakby mi się Brimstone trafił, to ja bym, ja bym był zadowolonym człowiekiem. To moje życie byłoby spełnione już po prostu. Jak ja kupę trzy razy muszę... Dobra, dwa razy. Ale trzeba ją trafić jeszcze. Ja nie wiem trafiać w kupę w żaden sposób. Witajcie w mojej bajce. O nie, ja myślałem, że mam pusty słoik, chciałem sobie siki zachować. Dobra, ty się spalisz samemu, ale i tak bym wolał coś takiego zrobić. Dodatkowe trzy bomby. E, trzy kupy. Oj. Dobra, jest git. Jest git. Nie lubię was. Jeszcze w takim pomieszczeniu, gdzie ja mam tearsy zero. No weź się, zdychnijcie w końcu. Ile wy macie życia? No, znaczy, jakbym trafił, to może mieliby dużo. Jest problem, bo nie mam damage'a. Pyk, wszystkie. Idealnie. Dwie będą b-, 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 bondy. Dwa bondy będą zaraz. Ale bym miał pierdnięcie fajne. Ech, o nie, ja miałem siki. Jeszcze przy okazji on mi to zepsuł zresztą. Dobra, weźmy tą bombę, łyknijmy. Ale jestem głupi, jak but. Dobra. Plus trzy bomby. Hyc, od razu. Tam bez biadolenia. Dobra. Hup. Ale dostałeś śmierdziuchem tra. Za blisko stałem. Mój błąd to był akurat. Wybaczcie mi. O, Petrified Poop dostałem. Zawsze na Isaacu albo na nim to... Wow! Wow! Czekajcie, bo ja staram się zrozumieć, co tu się wydarzyło. Kupy się kombują między sobą? Lockdown, fajna tabletka. Jeszcze dwie dostałem takie. <laughs> Fajnie. Czekajcie, co tu się wydarzyło? Dobra, wiedziałem, że ognista się kombuje ze śmierdziuchem i wybucha. Okej. I, i kombuje się z pierdnięciem. Okej, do zrozumienia. Ale że ognista kombuje się z siuśkami? I to... Nie, ja nie jestem w stanie pojąć w ogóle. Nie, dla mnie to jest czarna magia w tej chwili. Nie wiedziałem, że śmierdziuch, ten, że jeszcze inne kupy potrafią się kombować ze sobą.
Czy jak... Ja mogę skombować tego ognistego z bombą? Dobra, chodźcie tutaj, bo i tak będziecie mnie ścigać. Innej opcji nie widziałem. A was też bym sobie zaśmierdnął wszystkich w zasadzie. O, kupa mi się popsuła. <laughs> Mogę w ogóle wziąć kupę na ręce, wbiec w nich i też ich zabiję. Bo kamienna raczej nie ma co się kom... Ale jakby kamienna ognista się powstała? Nie, raczej wątpię. Ale dziwne, że się kombują. Znaczy, wiedziałem. Dobra, nie, dla... Mi mózg się roz, rozpłysk, rozpłysnął się. Ja nie wiem, co się dzieje w tej chwili. Czy z kamiennej kupy mogę dostać lepsze rzeczy, jak mam Petrified Poop? Kamienna kupa w ogóle znika. Fajnie wiedzieć. Idziemy dalej, i, i, idziemy dalej. Dobra, o. Bomba! Idealnie, wszystkich naraz. Jeszcze śmierdziuk na nich, tak jest, sol hurta biorę. Ja chyba pójdę sobie na Devil Deala, spróbujemy chociaż. Ja chcę ugrać cokolwiek tutaj, to już jest ten moment. Opłacało się. Bombs Arki. To nie było fajne. Dobra, bo i tak będę miał bomby później. I sobie po prostu wezmę, a szybciej ich zabicie jest szybszym zabiciem. Dobra, jeszcze jeden tu gdzieś u góry skacze. A, miałem bombs arki, nie mam kluczy. Mm, fajne, fajne, fajne. Aha. Przydatne. Ale bym do ciebie wszedł. Ty możesz mieć darmowe teleporty na... E... Dobra, siuśki. Let's go. Sobie bombę wezmę jedną. Hyc! Z tego mogły wyjść pająki. Ej, w zasadzie to ja nie mam wcale dużo przedmiotów. Ja mam tragiczne przedmioty w zasadzie. I bardzo mało życia. I obrywam. Nie wiem, ta postać jest jakaś zepsuta. W normalny sposób nie oberwałbym tyle razy, co nim. Wydaje mi się, że coś tu nie gra. Bursting, bursting stack. Sack. Bursting stack. Kurde, bursting sack. Tak. To jest ten przedmiot. E, ja bym zrobił coś takiego może, tylko nie wlećcie, wiem, będzie dobrze. Okej, i wziął sobie tą kupę na ciebie, e, rzucił ciebie kamienną, rzucił ciebie zwyklakiem, też wziął sobie pierdną, e, świętą kupę sobie rzucił i już ciebie poubijał. W ogóle święta kupa pozwala mi strzelać. To jest ten sam efekt, co ma... Hmm, placenta. E, nie, nie, nie co ma placenta, ale co ma... E, za trzy życia te rzeczy są turbo syfiaste. Ten sam efekt, co ma Star of Bethlehem, Gwiazda Betlejemska. Poszedłem na Devil Deala tylko po to, żeby się dowiedzieć, że tam jednak tragedia jest i nic nie chcę. Ciekawe. O! Au. Chciałem tego wybuchnąć. Śmierdziów! Opłacało się. E, plus dwie kupy dodatkowe. A, witajcie. To będzie tragiczny pokój, coś czuję. On wybucha, więc... Czemu nie zdechł? Ile ty masz życia? O, secret room. Ale tak za darmo? O, i wlazłem do niego. Ja sobie idę. Ja wiem, że idę dobrze po prostu i tyle. Nie z klikiem tu wlazłem ogólnie. Co? Nie, naprawdę, nie chcę mi się grać tą postacią. Pozwólcie, że będę po prostu niektórymi postaciami grać poza odcinkiem i jak będzie coś fajnego, to dopiero wtedy nagrywać odcinek, bo mam trzydzieści sześć minut. trzydzieści sześć minut odcinka grając... Ja jeszcze się zesrał na mnie! trzydzieści sześć minut grając Blue Baby, Tainted Blue Baby, który jest syfem. Papa Fly.
Papa Fly bij ich. Nawet Papa Fly ich, w ogóle Papa Fly wygląda jak oni. Nawet on ich nie może trafić. Ja nie chcę. Jeżeli ten run jakimś cudem będzie wygrany, to idę zagrać w Totolotka. Totolotek. Dobra, zrzucę sobie świętą kupę gdzieś tutaj i cyk. Oni mi mogą psuć moją świętą kupę, czy nie? Chyba mogą. Ale nie jestem pewien. Papa Fly, gryź ich po kostkach. Mogłem wziąć ten przedmiot z Devil Deala na życie, ale wtedy, w tym momencie byłbym martwy, albo miałbym już jedno życie co najmniej. E, I... Dobra, ja zrobię jakoś tak, o może. Wow, wiecie co to dało? Nic to nie dało. Jest! Opłacało się! Straciłem wszystko. Ale było warto. Nic nie dostałem z tego pokoju w ogóle. Jaki tragiczny pokój. A ja wiem, co to będzie za boss. Ja wiem, co to będzie za boss. Daj mi Soul Hearta. Dziękuję. Tu też jest git. Nie, moje tearsy są po prostu tragiczne. I, i, i ja, ja wiem, że po prostu narzekam bardzo dużo na tę grę, ale w ogóle to jest... O! Chat and Gurglingsy. Byłem pewny, że to będzie bardziej coś na zasadzie... O. Byłem pewny, że to będzie coś na zasadzie Freda. mister Freda, ale no nie. Jednak się okazuje, że nie. Gurglingsy łatwe, czady też dosyć łatwe. Oczywiście jak będę w nich trafiać, a nie w kogoś innego. Dobra, pozbieram sobie kupy. Śmierdziuchem go rzucę. E, muszę uważać z wybuchającym. Nie, nie gram. Nie, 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 nie ma takiej opcji. Cóż, było miło, ale się skończyło. Ja po prostu grając z niektórymi postaciami, które są turbo syfem, będę czekać na dobry moment, będę zagrać poza odcinkiem i tyle. Nie widzę sensu innego. Było miło, ale się skończyło. Widzimy się w następnym odcinku. No i trzymaj się!